Gra jest nudna, niektórzy mówią, że jest fajna.
Witajcie, z tej strony Pan Andrzejowy. Dzisiaj będziemy nagrywać sobie alternatywną historię
Niektórzy mówią, że
Od ilu nas?
Japoni. Bo Japonia jest fajna.
Nagrywasz?
No.
Okej.
Bo Japonia być fajna.
No.
Bo tam wyprodukowano anime.
Okay.
Manga i potem zostało anime. Najpierw było manga.
A nawet mogę sobie wymienić 30. No nie, nie znam 30 anime.
Możesz wymienić z 5 anime, co?
Chyba tak.
No, 4.
Nie, 4 anime.
Jakie?
Naruto, One Punch Man. Jak się to nazywało?
Dragon Ball?
No, Dragon Ball.
Nie podpowiadaj.
Dragon Balla znam akurat, bo grałem nawet w niego.
No to a coś jeszcze? Bo miało być 5.
Nie wiem, co nie znam. Oczywiście tutaj już na samym starcie kupujemy sobie 500 żołnierzy, jeszcze trochę czołgów sobie kupimy. I pomijamy turę. To jest dyplomacja i możemy sobie podpisać sojusz militarny z Stanami Zjednoczonymi.
Dobra, jak chcesz.
Czy że jak ktoś nas zaatakuje, to Stany Zjednoczone zaatakują go.
A dlaczego nas nie przedstawisz? A jak ty się nazywasz?
Ja się nazywam Pan Andrzejowy.
Miałeś zmienić nick na Shadow Ksiądz.
Shadow papież.
Shadow papież, no.
No, ale jednak zostawię Pan Andrzejowy.
A, czyli
Bo taka nazwa być cool.
no to napiszę i cię zasubskrybuję.
Ja jestem diabeł dopiero. Dlaczego? Bo lubię King Crimson.
I uwaga widzowie, następny odcinek będzie, uwaga, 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 z World War II Heroes. Ostatnio na ten odcinek z tej gry miał dużo wyświetleń, dlatego chcę to nagrać reklama.
Ile?
Zobaczę ile.
O, już tutaj jest jakaś wojna. Chiny z Wietnamem. Czyli, że pokażę ci na mapie gdzie.
Oki.
Popatrz, tutaj są Chiny.
No.
Tutaj, tutaj, co nie? A Wietnam to jest to czerwone.
A to jest Wietnam.
No. Myślę, żebym podpisał sojusz militarny z Chinami albo z USA.
Wiesz, że Igor ci nawet nie subskrybuje.
Chinami!
To jego odsubskrybuję.
I daje ci dislike'i pod filmami. Nawet przy mnie ci dał.
Uwaga, uwaga, dajcie dartowi lajki w dół.
I od... Przecież oni...
Bo chyba mnie nie cierpi.
Dobrze, że powiedziałeś im prawdziwą nazwę.
To jest to. No, wchodzicie na kanał Paweł Wiolinko Ten. I odcinek z bąbelkami, nowe przywitanie i pożegnanie.
Odcinek z bąbelkami taki.
Wchodzicie w komentarze i tam jest taki dart. No to dajecie wszystkie łapki w dół, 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 w dół,
Nie no, ja hejterem nie jestem, ale on tak przy mnie zrobił.
w dół.
Ja się go zapytałem, czemu dał łapkę w dół i on powiedział, nie dam, dobra, to ja nic mu nie dam, dlatego, bo ten film jest taki gówniany, ale Kuba jest taki okej. Tak powiedział.
Ten film jest akurat.
Pan Andrzejowy na drugie imię mam, Kuba.
Aha.
Przestań do mnie mówić po drugim imieniu.
Okej.
Tak, on ma tak na drugie imię.
Że mam do ciebie mówić Andrzej?
No tak, nie powiedziałem ci, że mam na pierwsze imię Andrzej.
To czemu wszyscy do ciebie mówią Kuba?
Nie wiem, bo jako pierwsze nie powiedziałem drugie imię.
No bo nie.
Oczywiście drugi odcinek jednak nie będzie z World War Heroes 2, tylko jak zostawiam łapkę w dół pod wszystkimi filmami Darta.
Dobra, hejterem nie jestem, ale...
I go odsubskrybuję. I pokażę wam, jak wejść na jego kanał i zostawić łapkę w dół.
Jej!
Bo to jest taki dupek jednak.
A powiesz im, żeby weszli na kanał Typol?
Tak, i wejdźcie na kanał Sypol i dajcie subskrypcję
Łapkę w górę.
i łapkę w górę pod wszystkimi filmami. Dziękuję bardzo.
No bo to jest fajne i zobacz, to jest jego kolegi brat.
To jest brat jednej z osób, która jest tutaj, lol.
Tak. Który jest fajny.
Na to mnie nie stać. Mogę sobie kupić ile? Dobra, mam 10 milionów, to mogę sobie kupić?
Pewnie Igor, jak to zobaczy, to zacznie się cały czas drzeć, jak zawsze.
Mogę.
A jest to? On tam nie będzie miał neta.
Co?
On tam, gdzie wyjeżdża, nie będzie miał neta.
Ale gdy wróci do domu, to pewnie to zobaczy.
No.
A tak na serio, to go lubicie czy nie? A w ogóle zawsze może mieć LT.
Już teraz go nienawidzę. Od teraz. Dobra, kończymy ten odcinek, dokończymy tą serię. I teraz nagram odcinek, jak zhejtować tego dupka, co mnie zdradził. Chociaż nagrywałem u niego na kanał. Nagrywałem, ale dam dislike. Dam disuba i dislike.
Wiesz, że on kiedyś oglądał
Pa, pa.